Panie premierze Tusk, hmm, to jest zastraszanie mediów? O co wam chodzi? No mam nadzieję, że nie, bo my się zastraszyć nie damy. Największa lekcja wyniesiona z niej jest następująca. Jak ktoś podczas rozmowy kwalifikacyjnej trzy razy mówi ci, że nie jest wariatem, to należy wziąć pod uwagę, że jednak jest. E, czy Konopski dał w tytule swojego filmu R M F, Interię czy Kanał Zero? Oczywiście, że Kanał Zero. Jeszcze dał początkowo skandaliczny tytuł, łączący nasz kanał z praniem pieniędzy, ale po moim tweetie się zreflektował i zmienił. No spoko, dzięki, fajnie, ale można było pomyśleć wcześniej.
No cwany jest Stanowski, cwany jest f***, no i skuteczny. No dobra, to zobaczymy tego Stanowskiego. Stanowski bez Mazurka. Ataki oskarżenia Nawrockiej Giertych. Czekają na nasz upadek. No dobra.
Jakoś tak się już zdarza, że ilekroć polecę gdzieś daleko, to wtedy przeprowadzane są zmasowane ataki, czy to na mnie, czy na cały Kanał Zero. A będzie tych ataków jeszcze więcej, bo poczekajcie, aż odpalimy portal i telewizję, bo przed nami rok rozkwitu, co bardzo wiele osób boli i uwiera, rok coraz większego wpływu. Wielu zaciera rączki, wyczekując naszego upadku, ale to są tylko wasze chore
Ja się spodziewałem, że to pójdzie w tym kierunku. Oczywiście, że tak, że pójdzie rozmowa w tym kierunku, że im więcej tych ataków, tym łatwiej Stanowskiemu jest powiedzieć, że to jest próba ubicia całego jego interesu i że inne stacje, wielkie media, media głównego nurtu walczą z ogromną konkurencją w postaci Kanału Zero, który, no jak wiemy, też się rozwija, dostał tę koncesję telewizyjną, yy, odpalają w lutym cały serwis informacyjny, przynajmniej takie są zapowiedzi, więc no łatwo było to w tym kierunku puścić.
projekcje. Będzie dokładnie odwrotnie. Będzie to rok rozkwitu i mówię wam to już teraz.
Ale właśnie to jest, widzicie, bo czy jest w tym część prawdy? Oczywiście, że tak, ale czy w związku z tym każdy zarzut w kierunku Kanału Zero można odbijać tym, że albo nas wszyscy atakują? No moim zdaniem nie.
Warto pogodzić się z faktem, że powstało w Polsce medium, na które, kochani obsikiwacze nogawek, nie macie żadnego wpływu.
All Nutrition. Cukru.
Strategiczny kanału Zero jest Kuchnia Wikinga. Znajdziesz w opisie filmu.
Killer jest tylko jeden.
<laughs> Ja p***dolę, ile reklam.
Gładka.
Samochód.
Ale nie tych, co grają w fuksiarz kropka p l.
Kolekcja kanału
Czy tutaj jeszcze jest jakiś film? Czekaj. A jest, dobrze. Już myślałem, że to koniec.
Zero już dostępna. Zamów na zero sklep kropka p l.
<laughs> Kurwa.
Natomiast trzeba sobie pewne rzeczy jasno powiedzieć. Momentami sytuacja jest skandaliczna i oburzająca. Romana Giertycha, cokolwiek byśmy o nim myśleli, o jego krystaliczności.
Mnie tylko dziwi, że oni trochę nie przekminili tego, żeby może zamiast takich, znaczy to jest taka najłatwiejsza opcja, nie? Że wrzucasz te plansze reklamowe, żeby jakoś to inaczej przemycić, że właśnie jakieś banery, przecież założę się, założę się, k***a, że jak macie watch time danego materiału, to na tych reklamach jest potężny pik w dół, więc mogliby to jakoś lepiej przemycić, że właśnie jakiś baner by wyskakiwał, coś, k***a, jakieś nawiązanie kontekstowe, bo czasami to Stanowski robi, ale, no ale te tablice to jest masakra.
Romana Giertycha należy traktować, czy nam się to podoba, czy nie, jako ważnego polityka partii rządzącej
Mało K Z oglądasz chyba? No nie, no te tablice są z***ne, no. Uważam, że już lepiej by było, nie wiem, że Stanowski tutaj se gada i nagle, nie wiem, wchodzi jakaś ta tablica, bo i tak jest jego twarz i to nic nie zmienia albo coś, ale takie na nie, w sumie nie wiem, ile tutaj jest, minuty ponad takich reklam, gdzie tablica za tablicą, to, to ciekawi mnie, jaka skuteczność tego w ogóle jest.
i bliskiego współpracownika premiera Donalda Tuska. I ten oto osobnik pozwala sobie w internecie zamieszczać wpisy, gdzie w sprytny niby sposób wiąże Kanał Zero z mafią, handlem ludźmi,
A co on tu napisał? Na podstawie tego wpisu postanowiłem sporządzić interpelację do ministra sprawiedliwości w sprawie efektów toczących się wokół tej sprawy śledztwa, wyjaśnić, czy prawdą jest, że największy kanał na YouTube, do którego przychodzą różni politycy, jest ekspozyturą, świadomą lub nie. To musi ustalić śledztwo grupy przestępczej zajmującej się handlem kobietami, praniem brudnych pieniędzy i z tego han-, pieniędzy z tego handlu i pornografią. A, okej.
praniem brudnych pieniędzy. I w sprawie Kanału Zero sporządza interpelację do ministra sprawiedliwości?
I co, będzie pozew?
To jeszcze jest Białoruś czy już Rosja? Panie Giertych, pan widzi na końcu swoich bajek łagry dla nas? Czy może już publiczne egzekucje? Eksponowany polityk partii rządzącej pisze do ministra sprawiedliwości, zresztą naszego niedawnego gościa, czy Kanał Zero jest ekspozyturą grupy przestępczej zajmującej się handlem ludźmi, praniem brudnych pieniędzy i pornografią. Co to są za metody? Co to są za metody? Może jeszcze koński łeb mi wyślecie w prezencie, żebym za bardzo nie szarżował. Bo
Ej, a nie było teraz też jakiejś zadymki z Hołownią, że sprawdzają, jak wygląda jego oryginalny podpis? Tak przy okazji, bo mi się przypomniało, że jakaś zadymka z nim była.
Agenci weszli do urzędu w Otwocku. Szukali oryginalnego podpisu Szymona Hołowni. Przed południem do Urzędu Miasta Otwocka wkroczyli funkcjonariusze służb działający na zlecenie Prokuratury Regionalnej w Katowicach.
Bo on dopiero co tam przestał być tym marszałkiem.
Według śledczy zabezpieczali dokumenty zawierające oryginalne podpisy Szymona Hołowni.
To za przypadek.
Celem akcji ma być pozyskanie materiału porównawczego. Prokuratorzy chcą sprawdzić, który podpisy Szymona Hołowni z dokumentów urzędowych są tożsame z podpisami, które, Według źródeł znających śledztwo znajdują się w aktach sprawy Collegium Humanum. Przypomnijmy, że Hołownia twierdził, iż w Collegium Humanum nie spędził ani minuty, a jego nazwisko mogło być wykorzystane bez jego wiedzy. Ale jeśli prokuratura szuka jego oryginalnych podpisów, to sprawa jest znacznie poważniejsza.
<clears throat> No, to tak właśnie mi się przy, przypomniało. <laughs>
Bo mi tu pachnie naprawdę jakimiś metodami mafijnymi, ale z drugiej strony. Ja się mogę naparzać z Giertychem na Twitterze, to jest fajna, odmurzająca zabawa, nie wymagająca e, za dużo, ale poza wszystkim ktoś tu chyba powinien pociągnąć za lejce, bo ktoś tu się zagalopował.
Witam.
Panie premierze Tusk, hmm, to jest zastraszanie mediów? O co wam chodzi? No mam nadzieję, że nie, bo my się zastraszyć nie damy. Przy okazji ponawiam zaproszenie na wywiad. Tak się składa, że w Mikołajki szóstego
Ej, bez kitu, Tuskach jeszcze nigdy nie było w kanale Zero. A tylu polityków się przewinęło? Tego nie było.
grudnia widzowie kanału Zero będą mogli spędzić czas z prezydentem Karolem Nawrockim. Już teraz wszystkich serdecznie do tego zapraszam. Już jakiś czas temu ustaliliśmy z panem prezydentem, że będzie co jakiś czas odpowiadał na telefony naszych widzów, więc do zobaczenia. Ale jeśli pan, panie premierze, patrzy, że prezydentowi rośnie, zwłaszcza wśród młodych, i chciałby pan być może to zmienić, to też zapraszam. Też zapraszam. Studio jest także dla pana. Więc panie premierze, zapraszam na wywiad, a jak pan chce przyjść z Giertychem, to można nawet z Giertychem i ze wszystkimi możliwymi służbami, żeby nas posprawdzać. Chociaż nie mam wątpliwości, że sprawdzacie nas cały czas, regularnie. Za to teraz no, możecie przyjść i pozrywać podłogi nawet jak chcecie. Naprawdę, zapraszam serdecznie. O takim zrywaniu podłóg to myślę, że głównie Giertych marzy. Ale tak zupełnie serio, niech pan przyjdzie na normalną rozmowę. Będzie pan mógł, jak każdy nasz gość, swobodnie przedstawić
Dobra, czy odpowie na cokolwiek, co mu zarzucałem, czy tak będzie lał wodę? Nie wiem, to jest na razie jedna czwarta, prawie jedna trzecia materiału. I na razie dzieje się to, co zakładałem, że będzie się dziać, to znaczy wszelkiego rodzaju zarzuty będą odbijane na zasadzie wielkie media próbują nas zniszczyć. No to było do przewidzenia, no.
poglądy na każdą sprawę, także na nasz kanał, jeśli ma pan o nas równie negatywne zdanie jak pański współpracownik. Był u nas minister spraw zagranicznych, był minister sprawiedliwości, był minister cyfryzacji, był minister obrony. Może czas także na szefa Rady Ministrów. Zapraszamy wszystkich, zapraszamy regularnie, ale i tak ktoś będzie mi wmawiał brak obiektywizmu. Ja wam powiem, że sam jestem zaskoczony tym, jak bardzo obiektywny jestem, biorąc pod uwagę, że jedna strona politycznego sporu ma z nami profesjonalne relacje, a druga generuje notoryczne insynuacje, pomówienia i kłamstwa. Biorąc pod uwagę skalę tego, to ja powinien być przedstawiany jako wzór obiektywizmu, bo gdybym dał się ponieść emocjom, to tę jedną stronę jechałbym do spodu przez trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku. Czasami wydaje mi się, że oni na to w sumie grają. No ale dobra, narobiło się tych ataków. Najpierw
Ej, ale w sumie z drugiej strony, jeżeli ktoś nie chce dawać takiego kredytu zaufania oraz nie wyrabiać marki tego kanału Zero, to lepiej ich wplątać w wojenki polityczne, zamiast tworzyć medium, które miałoby taką powszechnie neutralną opinię. W sumie.
zawiedziony dziennikarz, który był tak, tak słaby, że nie mógł się u nas utrzymać. I jak poczuł, że już to wiemy i że to koniec, to szybko sam odszedł. Najpierw odszedł z wdzięcznością,
O, dobra, mamy odniesienie się do tych aferek za, z zatrudnieniem.
niemalże listy miłosne pisał, no ale teraz mu się przypomniało, że jednak nie kocha, tylko nienawidzi. Człowieku, dziękuję ci za te ataki. Są tak żałosne, że tylko nas wzmacniają.
Nie, no akurat ten film Zielkę i cały sposób narracji wokół tego, nawet jeżeli tam były jakieś informacje, które mogłyby uderzyć w Kanał Zero, to nie wybrzmiało to totalnie. No i tylko pomógł.
I jednocześnie dobrze przypominają mi, jak kuriozalna była tak zwana współpraca z tobą. Największa lekcja wyniesiona z niej jest następująca. Jak ktoś podczas rozmowy kwalifikacyjnej trzy razy mówi ci, że nie jest wariatem, to należy wziąć pod uwagę, że jednak jest. E, I cieszę się, naprawdę cieszę się, <laughs> że wreszcie oddałeś telefon. Jeszcze będzie mówił, jakie wielkie, ambitne tematy chciał realizować. Chłopie, e, przyszedłeś do mnie z tematem, że jakiś facet z banku bował się w tramwaju. Kiedyś było modne takie hasło wśród młodzieży, całe życie z wariatami, ale to byli pozytywni wariaci, z założenia mieli być pozytywni wariaci, a ja trafiłem między jakichś smutnych szaleńców po prostu. Potem chłopak, co poprosił o szansę, podszedł do mnie na ulicy i chciał udowodnić swoją wartość, a że jej nie udowodnił, to poczuł się wykorzystany. Najpierw nas obrzygał, a potem napisał, że pewnie mamy swoje racje i prawda jednak leży po środku. Pamiętaj, że prawda leży tam, gdzie leży, a nie po środku. I jaką lekcję z tej historii wyniosłem? Ano taką, by na obecnym etapie jak najbardziej odciąć się od towarzystwa nowych ludzi, od ludzi z zewnątrz, bo kręci się wielu toksyków, którzy potem nie rozumieją, że jak się do czegoś nie nadają, to się nie nadają i zaczynają szukać
Znaczy ten ziomek, materiał jego nie uważam, żeby był jakiś tragiczny. Były tam rzeczy, nad którymi można się zatrzymać i trochę pomyśleć, czy e, nie wiem, tam Stanowski się odpowiednio czy nieodpowiednio zachował. Natomiast to, jak później to poprowadził i to, że były luki w tej jego opowieści, wiele znaków zapytania na zasadzie, no to jak to było, o tym gadaliśmy też w Zgrzycie. I to, że potem on w sumie zaczął promować na tym swój kanał, co już tym bardziej pokazało, nie wiem, czy jego zmienne, czy może prawdziwe intencje, no mega podcięło cały przekaz. No a Stanowskiemu było na rękę i też się spodziewałem, że to wykorzysta.
problemów wszędzie, tylko nie w sobie. Ja dałem w życiu szansę wielu osobom, wielu Przy mnie rozpoczęło swoje, można powiedzieć, kariery, niektórzy naprawdę imponujące, także finansowe. A tu będzie jakiś gostek, który zaczepił mnie na ulicy i który raz w życiu ze mną rozmawiał, robił ze mnie Janusza biznesu. Wynocha, wynocha. A potem się rzucili o reklamę V P N-u. V P N zareklamował się też w R M F, w Interii,
Dobra, mamy główny temat, bo z tych wszystkich zadymek ostatnich wokół kanału Zero i Stanowskiego, ta jest, jak wiemy, najmocniejsza. Uwaga.
w Tygodniku Polityka, w Polityce kropka p l, ale czy ktoś się rzuca do tamtych mediów? Czy Giertych pisze interpelację w sprawie R M F do ministra sprawiedliwości? Nie, bo chodzi wyłącznie o Kanał Zero. Czy Konopski dał w tytule swojego filmu R M F, Interię czy Kanał Zero? Oczywiście, że Kanał Zero. Jeszcze dał początkowo skandaliczny tytuł łączący nasz kanał z praniem pieniędzy, ale po moim tweetie się zreflektował i zmienił. No spoko, dzięki, fajnie, ale można było pomyśleć wcześniej. W Kanale Zero po prostu zareklamował się działający legalny V P N po stawkach rynkowych i tyle. Czy właściciel tego V P N-a był kiedykolwiek za coś skazany? Nie. Czy trwa jakiś jego proces? Nie. Przynajmniej nic o tym nie wiem. Czy podróżuje po świecie, bo ma swój własny paszport w ręku i może to robić? Tak. Zakazano mu wyjeżdżać z Polski? No skoro nie
Ja i tak jestem trochę zaskoczony, że Stanowski teraz się do tego odnosi, bo miałem wrażenie, że on tym tweetem chce domknąć temat i że tutaj skupi się totalnie na tych innych aferkach, które są łatwe do odbicia, czyli właśnie na takim, wiecie, tam Giertychu, na, na tych ziomkach, tak, od tej pracy, czy tam byłych pracownikach tego kanału Zero i trochę jestem zaskoczony, że i tak w ogóle w to się wbił, jak mam być szczery, bo nie wiem, jakoś tak myślałem, że poczuję, że trochę ta afera ucichła i że w sumie nie ma co dawać jej swoich zasięgów.
jest w Polsce, to nie, nie zakazano mu. Ale niech on sam, właściciel tej firmy, wyjaśnia sobie z Konopskim swoje sprawy. Może
Ale tu Stanowski ma rację, że wszyscy się rzucają do kanału Zero, a całkowicie pomijają inne media, które również reklamowały V P N-a. Znaczy, ja powiem tak, jeżeli jesteś w środowisku internetowym i tutaj jest główna twoja część działalności i ktoś z tego środowiska o tym nagrywa, to rzeczywiście jest tak, że no tobie się najbardziej oberwie. Plus jest też kwestia tego, że jest to ogromne medium informacyjne, a Stanowski, i to jest też kolejna taka rzecz, która myślę, że to powoduje, jest przez wielu ludzi postrzegany jako taki, wiesz, szeryf internetu. Te wszystkie głośne materiały, jakiś tam Janoszek o, o szalonym reporterze, o innych osobach, gdzie on kogoś wyjaśnia, powodują, że on sam jest bardzo mocno prześwietlany. I nie tylko jako Kanał Zero, ale jako Krzysztof Stanowski, ten, który wyjaśnia innych. Więc no siłą rzeczy też no, celownik jest na niego nastawiony. No.
kiedyś faktycznie okaże się jakimś przestępcą i będzie siedział, będzie się ukrywał, nie wiem, we Włoszech, zanim go zgarnął, nie wiem. On twierdzi, że został brutalnie pomówiony i że będzie walczył o swoje dobre imię. To jest jego walka, nie moja.
Po prostu wszyscy, trzy, trzy wiadomo co w bok od Kanału Zero. My zawiesiliśmy współpracę, to nie jest nam potrzebne, tłumaczenie się za nie nasze sprawy nie jest nam
I to jest ten właśnie największy zwrot, bo Stanowski najpierw przedstawia ci argumenty, dla których mówi, nie zrobiliśmy nic złego, po czym mówi, zawieszamy współpracę. No i to jest takie trochę, nie wiem. <laughs>
potrzebne. Ja wiem, że ja się klikam. Wiem, że moje nazwisko w tytule czy na miniaturce mój ryj robi czasami zasięgi. Wiem, bo sam z tego korzystam. Daję swoje nazwisko, żeby mój film się poniósł, ktoś inny może robić tak samo. Spoko, ale spoko, nie spoko.
Stanowski chyba nie rozumie, że od niego wymaga się więcej, bo jest kult jednostki, on jest twarzą Kanału Zero, a taki R M F nie ma swojej twarzy, nie mają oczekiwań ludzi, są już ugruntowane medium, którego się nie prześwietla. Ale to jest prawda, no, że łatwiej jest, czy chętniej ludzie skupią się na jakiejś konkretnej osobie, na konkretnej twarzy, niż na jakiejś marce. No tak to działa, więc no...
No czasami jednak zastanówmy się, co mówimy i omawiamy duże medium, w którym pracuje bardzo wiele osób. Ja wiem, że często sam bezpardonowo atakuję inne media, więc okej, jak T V N dwadzieścia cztery wykorzystuje taką okazję, żeby dać moje zdjęcie i coś tam wrzucić, spoko, rozumiem to. Nawet się wam nie dziwię. Ale tak czy siak mam dla was wszystkich jedną ważną informację. pierwszego lutego dwa tysiące dwudziestego szóstego roku rynek medialny w Polsce będzie już inny niż obecnie i tego nie zatrzymacie. I zohydzanie do współpracy z nami nie wyjdzie. To może na krótką metę. A wam, drodzy widzowie, polecam, bo już mówiłem, że byłem daleko, jak te ataki się rozpoczęły. Wam, drodzy widzowie, polecam już niedługo nowy odcinek Życia ponad stan, tym razem wizyta na najgorętszym meczu świata, argentyński superklasyk Boca Juniors River Plate. Niesamowite doświadczenia. No i na szóstego grudnia zapraszam na spotkanie z prezydentem Karolem Nawrockim. Może kiedyś także na wywiad z premierem
Jego ego jest przerażające. Wiesz co, on w tym poście na Twitterze sam pokazał, jakie ma podejście, że z góry raczej jest nastawiony w takiej pozycji defensywnej yy, i z pozycji siły, o której wielokrotnie gadaliśmy, cały czas postępuje. I wydaje mi się, że w przypadku jego działalności trochę inaczej się nie da. Albo inaczej. Moralnie można by to było różnie oceniać, ale to, w jaki sposób to robi, jest sposobem skutecznym, a w biznesie liczy się skuteczność.
Tuskiem, kto wie. A co do reklam u nas i firm, które się u nas reklamują, ja się z nimi osobiście mocno identyfikuję i często ich bronię. Może czasami bronię ponad miarę, ale wiecie, z czego to wynika? Bo widzę ten proceder zohydzania współpracy z nami. Jeśli ktoś się decyduje na współpracę z nami, to jestem mu po prostu wdzięczny i wiem, że wtedy zaczyna, rozpoczyna się jakaś bitwa, wojenka, wojna o te wszystkie budżety. Że to, to, to nie jest moralny biznes. My rywalizujemy z innymi podmiotami na rynku o pieniądze, o widzów, o uwagę. I każdy chce nas wywrócić. I dlatego, jeśli ktoś z nami pracuje, jakaś firma z nami pracuje, to ja jestem jej bardzo wdzięczny i będę jej bronił. Czasami może niepotrzebnie, czasami może za bardzo.
Widzicie, on tutaj robi sobie też z tego reklamę na zasadzie: zobaczcie, drogie firmy, jakim jestem wiernym <laughs> klientem, jak warto ze mną współpracować. No cwany jest Stanowski, cwany jest f***, no i skuteczny.
Ale w pierwsze tempo tak po prostu reaguję.
Mm.
No i tak doszliśmy do wątku sponsorskiego i tak muszę teraz oddać hołd tym firmom, które nas wspierają.
O ja p***le, serio? Od trzynastej minuty? <laughs> Nie, no co ty?
Liczę, że wy też będziecie korzystać z usług tych właśnie firm.
O Jezu.
Na początku jedna sprawa. Powiedziano mi, że bumerangi zawsze wracają. Chyba nie zawsze. Jednak nie każdy bumerang wraca.
Nie no ja pierdolę. Od trzynastej minuty do siedemnastej, do końca z filmu są reklamy. Znaczy jest reklamy Stanowskiego, jak opowiada o tym, jakie ma, z jakimi firmami współpracuje i na koniec jeszcze tablice. No to faktycznie nie był długi materiał, to się zgodzę. To się zgodzę. On to specjalnie zrobił? Wiem, on bardzo często przy okazji takich dram robi reklamę sobie yy, wszystkich firm. No mówię, no, no taki jest Stanowski, nie? I możecie to lubić, możecie tego nie lubić, ale prawda jest taka, że jest skuteczny. I te możliwości finansowe, które stwarzają mu ci wszyscy sponsorzy, sprawiają, że tak, pewnie już niedługo, jak będziecie włączać telewizor, to będzie tam Kanał Zero.